Siema! Witam was wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy osiemnastego lipiec i chciałem zaprezentować wam nasz, e, no niedawny już, w sumie już no dawny można powiedzieć, bo już dawno został zakupiony nowy nabytek, czyli ścinacz do zielonek. Tak się prezentuje. Tutaj gdzieś była tabliczka. dwa tysiące dziewiąty rok, rok Z, Z dwieście, Z trzysta siedemdziesiąt osiem. Nie wiem, czy to jest tysiąc, to jest, nie wiem, numer seryjny, tutaj nie, nie widzę, nie mogę odczytać. No i dwa tysiące dziewiąty rok, Płock, Poland Płock. Przyczepa zakupiona przez nas od poprzedniego właściciela. Jak znacie te przyczepy, ktoś ma, to wie, że mają one kosiarkę rotacyjną podpiętą. Dlaczego zdecydowaliśmy się na zakup tej przyczepy? Ponieważ e, my truskawki przeważnie tniemy na, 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 na starych, stare ścinamy i, i odbijają, że tak powiem. Po prostu, poza, że jakby to powiedzieć, stare truskawki już ścinamy, po dwóch, trzech tygodniach odbijają na nowo. Nie jest to konieczne, ale my to jednak wo-, wolimy to ciąć. I znane są metody mm, ładowania tego, cięcia tych truskawek, czyli zwykła kosiarka rotacyjna, ale to się wiąże, że trzeba najpierw potem zgrabić i zwykłą. Tam taka jest zwykła przyczepa. A chcieliśmy to e, łatwiej zrobić i padło w końcu na tą oto przyczepę, e, na ścinacz do zielonek. Był jeszcze w planach Orkan, ale Orkan zszedł na bok i e, przyczepa została zakupiona, ściągnięta. Ona pochodzi z Podlasia. Nie jest to jakaś duża przyczepa, trzy, z tego co widziałem około trzy i pół wchodzi do niej na jej paczkę. No nawet może i dwa. Nie pamiętam dokładnie, nie powiem wam. Rocznik dwa dziewięć, no z tego co mówił, miał jeszcze, były gorsze roczniki, starsze.
No. Czy coś wymienialiśmy? E, powiem wam szczerze tak. E, tutaj jest sprzęgło na sprzęgłowy i problem był z tym wałkiem, że nie mogliśmy... Ten wałek był za krótki do naszego ciągnika, gdyż poprzedni właściciel nie dał wałka. W ogóle nawet osłony pourywał. Nie dał wałka, przez co jak braliśmy do tam naszego zatora, wałek był za krótki i wypadał tylko jak szło rozłożyć tą przyczepę. Bo kto wie, kto ma taką przyczepę, to wie, że ona jest rozkładana na bok, z dala od ciągnika. I o, tymi oto tutaj wajchami. To ta była od podnoszenia, ta od kipru, to ta od rozkładania na bok. No i tutaj zawór do otwierania. Tutaj tego jest. No i wszystkie węże. I przez ten wałek e, niestety zeszło się na e, pół godziny, coś koło tego. Potem nawet dłuższy czas, bo musieliśmy do miasta jeździć, chyba jechaliśmy z trzy razy, byliśmy w mieście po wałek, plus jeszcze po część, ponieważ tutaj któryś z tych bębnych, chyba ten, e, o ile się nie mylę, ten był pęknięty, po prostu nóż wyskakiwał i trzeba było go zmienić, gdzie to nie było łatwe, bo jak wiecie, tutaj te wszystkie nakrętki są, trzeba w środek przykręcić i nie za bardzo to szło, musieliśmy innym sposobem. Właśnie drugim problemem był e, oto ten wałek. E, ten właśnie połączony. On nie jest e, polski, on jest jakiś zagraniczny. Dopiero potem udało się e, zakupić wałek, drugą część wałka i zrobić. No i następny problem, co musieliśmy wymienić, były te e, węże. Jeden z węży po prostu strzelił. E, chyba to był to ten, albo nie. Nie, to było od rozkładania, było od rozkładania. Po prostu pękł i olej uciekł. No i taką drobniejszą awarią było to tutaj. Tutaj wuj dał taką o kalamitkę, ponieważ tędy uciekał olej, bo wystrzeliło tą taką plastikową, czy tam gumową uszczelkę i jak się podnosiło, pluło to olejem. Pięknie tu widać te wszystkie części. Wszystko tu widać. No, opony. Niestety przy rozładunku troszeczkę się uszkodziły, no ale no, no cóż, zdarza się. Następna troszeczkę wada tej przyczepy to jest ta oto tylnia klapa. Z klapą to jest taki problem, że ona się nie domyka. Tutaj, to znaczy nie domyka, domyka się, tylko że nie łapie, trzeba tu na dwójkę, bo jak widzicie tam od tamtej strony, może wam przejdę, pokażę. Od tej strony jest zamknięte, tutaj na tę blokadkę, na sprężynowo. Eee, A tutaj właśnie, jak widzicie, nie, nie sięga, przez co jest to, o właśnie takie nie, nieotwarcie i trzeba tu niestety na dwie osoby, bo sprężyny to te są tak, za, tak ścisłe, tak ciężko to idzie, że niestety trzeba na dwie osoby. I też przy rozładunku, jak jest gdzieś, nie wiem, dajmy, że ten przykład, że tutaj jest yy, właśnie przyczepa i tutaj gdzieś mamy zaraz przy sobie, yy, nie wiem, siano czy coś, czy yy, coś ściętego, więc mm, do tego musicie mieć troszeczkę miejsca, ponieważ ja jak otwierałem tą przyczepą, to od tej strony nie miałem też ucieczki, bo tutaj była sterta właśnie tych ściętych truskawek. Musiałem uciekać, bo niestety sprężyny są tak, os tak ostre, tak, tak sztywne one, że cała po prostu e, ta klapa tak skakała po, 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 po tych sprężynach tak do góry. Wajcha, e, po prostu skakała cała, majtało nią. Tutaj też, e, co tu jeszcze było? No te, tutaj też sznurki poszły na wymianę, ponieważ były dosyć sztywne, spróchniałe, bo były na, na dworzu, ona stała. No i zostały e, urwane e, tutaj te właśnie osłony. Zostało, po osłonie ostało się już tylko o to mętne gówno, co i tak nie trzyma. No i tak to wygląda. E, my tą przyczepę użytkowaliśmy przy ciągniku Zetor Major, przy naszym Zetorze. E, powiem wam tak, ciągnik przy odpaleniu uzyskił, miał obroty dziewięćset obrotów, przy dziewięciu obrotach zaczął troszeczkę, trzeba, że tak powiem, mieć wyczucie do niej, bo nie można od razu, bo ciągnik po prostu by zdechł przy puszczeniu od razu sprzęgła, pewnie to wiecie, niektórzy ci starsi będą wiedzieć. Musieliśmy stopniowo ją rozkręcać, żeby nabrała prędkości i dopiero puścić wajchę od załączenia, bo ciągnik by zdechł, bo zaraz obroty skakały, potem spadki się robiły. I powiem tak, a zapomniałem wam jeszcze jedno. Tutaj jest właśnie, a to, to będzie ten temat, że właśnie mamy ten, ten rozdzielacz cały jest e, wyjmowany przez, nie wiem kurczę, tutaj czy będzie to widać. Tutaj jest taka, tutaj gdzieś jest taka śruba. O tutaj, gdzie tam niżej, gdzie jest ta wajcha, jest, jest śruba, która, e, którą się odkręci, wyciąga się do kabiny. Niestety u nas e, w ciągniku tej śruby e, nie ma i musieliśmy otworzyć szybę, żeby móc w ogóle kontrolować całe, co się dzieje w, przy nożu, co się przy rotacyjnej dzieje. I niestety strzelało wszystkim chwastami nie tym i ciągnik po koszeniu, no zobaczcie.
Jest cały uwalony. Miałem w planach go myć, ale e, coś czuję, że to dopiero po żniwach zrobię, bo e, niestety, no zobaczcie, co się dzieje. No cały jest uwalony po cięciu. Było, miałem wziąć kerchera, go myć, ale nie ma sensu też, e, rodzice uznają, że nie ma sensu go myć teraz, bo przecież e, przyjdzie, przyjdzie o, właśnie cały po tym cięciu jest uwalony. Przyjdzie, żni-, przyjdą żniwa, będziemy na, będziemy ciąć i kurzyć się będzie i z czystego lakieru zrobi się znowu brud. I najprawdopodobniej, o, trzydziestka sobie odpoczywa. I najprawdopodobniej dopiero po żniwach, po wszystkich, no pod koniec sezonu rolniczego, jak już w październiku będziemy kończyć, ciągnik pójdzie do, pod kercher, do myjki i, i będziemy go myć i zimować. No i tak to się całe prezentuje. W ogóle tak odstępując od tematu przyczepy, e, też troszeczkę wam się przyznam, że przecież mnie nie było na tym YouTubie, ale tak, roboty takie drobne. Nie nagrywałem tego cięcia, bo to trzeba być skupionym też. Nie mogłem za dużo pokazywać, bo ta rotacyjna, tak jak mówiłem, e, nie ma e, tych osłon i strzelało po prostu wszystkim, przez to trzeba było być skupionym. Też nie chciałem dziadkowi przeszkadzać nagrywaniem, bo musiał być skupiony na tym cięciu, bo truskawka niestety nie może być za nisko ucięta, musiał dobrze wszystko widzieć, też kontrolować, czy tam kamień, czy gdzieś to nie siedzi, bo miał dobrą widoczność, nie chciałem mu tym przeszkadzać. E, I też trochę niebezpiecznie, ponieważ tu wszystko strzelało z tych, tych, z tych właśnie tych noży i trochę strach, e, więc e, nie chciałem tego robić i postanowiłem, że nie będę tego nagrywał. Ewentualnie teraz, co na vlogach na kanale na pewno się pojawią, tak, wakacje niedługo moje, bo dzisiaj jest osiemnasty, jutro dziewiętnasty, dziewiętnastego wyjeżdżam i wam, że tak powiem, e, nagram vloga z moich wakacji nad morzem. Po czym jak wrócimy, przygotowania do żniw, przyczepy i coś na kombajnie, myślę, że się ponagrywa, postaram się nagrać. E, bo już najprawdopodobniej my wejdziemy tydzień, sześć dni do soboty, a jest dzisiaj e, sobota, do następnej soboty będziemy tam, to już najprawdopodobniej e, będzie koszony w tamtym czasie rzepak.
No. Pszenica jest twarda, już gotowa tutaj do obmucenia. Mamy troszeczkę tego też. Ciekawy jestem żyta hybrydowego, jak się podpisze, ale to się okaże. I co, no kończę temat przyczepy i to, co będzie się działo. E, to, co się będzie działo na kanale. Myślę, że to już zakończę tutaj vloga. Niedługo przecież pojawi się vlog z e, wakacji. Postaram się go nagrać. I cóż, dziękuję za oglądanie. Tam zostawcie po sobie łapeczkę w górę, subika, jak byście mogli, byłoby mi bardzo miło, bym miał motywację teraz. Dziękuję wam za oglądanie. Na razie, no i cześć.